Dzisiaj parę słów o klasyce, moi drodzy, a właściwie to o jednym z najlepszych, jak nie najlepszym horrorze o wampirach, jaki kiedykolwiek powstał. Jest to produkcja z dziewięćdziesiątego czwartego, która jest oczywiście na podstawie książki. Natomiast jeżeli chodzi o pierwsze wydanie, pojawiła się ona znacznie wcześniej niż film, bo już w siedemdziesiątym szóstym. Natomiast tutaj ciekawostko, informacja jednocześnie, ponieważ autorka książki jest również autorką scenariusza do tego filmu, co się raczej rzadko zdarza, tak? Na ogół twórcy wykupują po prostu prawa autorskie, zatrudniają swoich scenarzystów czy scenarzystę, scenarzystkę, a tutaj nie, właśnie pani od książki odpowiada za scenariusz, a reżyserem jest Neil Jordan, którego widziałem tylko jeszcze jeden film oprócz Wywiadu z wampirem, było to Byzantium z dwa tysiące dwunastego.
Then take her do we end that hunger? No!
No i jest to w zasadzie potężny, naprawdę drogi film, wielka machina tutaj przemysłowa, mogę tak to opisać, ponieważ ilość detali, szczegółów, kostiumów i tak dalej, no naprawdę stoi na wysokim poziomie i jest to zrobione z rozmachem. sześćdziesiąt milionów dolarów kosztowała ta produkcja, co się opłaciło, bo film zarobił ponad dwieście dwadzieścia trzy miliony dolarów. No i na wstępie jeszcze pragnę zaznaczyć, że jest to materiał z dedykacją dla mojego kochanego wspierającego. Jest kochany, bo oprócz tego, że wspiera, to cały czas daje mi serio dobre filmy. Ostra Siekiera, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za dobrą polecajkę ponownie, także Pennywise'y, Damiany Kiełbasiany i inne Kratosy, uczcie się, jakie filmy polecać do recenzji, a nie te wasze trzy i pół na dziesięć. <laughs> Pół żartem, pół serio, ja wiem, co Pennywise polecił w tym miesiącu i będę to niedługo omawiał, ale w klimacie świątecznym, także może nie będzie wcale takie złe, na pewno wyżej niż trzy i pół ma, ale mniej niż pięć, także zobaczymy, bo nie widziałem tego filmu, na razie nie zdradzam tytułu, poczekajcie jeszcze trochę i go wrzucę. W każdym razie uprzedzam, że będą spoilery tutaj też, ale to chyba oczywiste, film ma trzydzieści lat, także nikogo chyba nie zaskoczę. Ja gorąco polecam ten film, mogę dodać to na starcie, a teraz przechodzimy już do fabuły. Jak sugeruje sam tytuł, film jest w formacie wywiadu, natomiast my głównie obserwujemy retrospekcję, jeżeli chodzi o historię naszego głównego bohatera, aczkolwiek tak naprawdę jak on zaczyna opowiadać, to bardzo szybko zapominamy, a przynajmniej ja tak miałem, że to jest w ogóle wywiad i że on to opowiada, że to się już wydarzyło. Totalnie się wczułem w ten film i po prostu jakoś mi to uciekało. Czasami wracamy do tego wywiadu, ale na tyle rzadko, że byłem w stanie nawet ze dwa razy zapomnieć, że ej, no tak, przecież to jest wywiad, tak naprawdę ta historia to jest dwieście lat wstecz. I ta opowieść sięga końcówki osiemnastego wieku, gdzie wtedy zapoznajemy się z naszym młodym bohaterem. W każdym razie tutaj grany przez Brada Pitta, no bo właśnie, mamy śmietankę aktorską, to też trzeba podkreślić, czyli Brad Pitt, czyli Antonio Banderas, ale on się pojawia w sumie trochę później, no i Tom Cruise. Pitt i Cruise, no tutaj jako dwie główne, można powiedzieć, postacie, dwa główne kontrastowe charaktery, ale jednak tym głównym, głównym jest właśnie Postać grana przez młodego Pitta, no który w roli wampira wygląda naprawdę bardzo specyficznie. Ja oczywiście ten film znam, natomiast nie mam pojęcia, czy go kiedyś widziałem. Jak większość, co omawiam, to kiedyś miałem okazję oglądać, to tutaj nie jestem pewny. Może widziałem tylko fragment. Ciężko mi powiedzieć, bo nawet oceny nie miałem wystawionej, a raczej jak coś oglądałem, to ta ocena jest sprzed lat, ale no zdarzyły się też takie produkcje, których nie oceniłem po prostu gwiazdkowo, a widziałem tutaj szczerze to po prostu niezbyt pamiętam. No i tutaj na pewno warto by jeszcze wyróżnić chociażby rolę tej młodej bohaterki o imieniu Claudia, granej zresztą przez aktorkę, która ostatnio na przykład grała w Civil Warze Alexa Garlanda, także jeżeli nie powiązaliście twarzy, to sprawdziłem to za was i to jest ona, bo ja nie pamiętałem, jak ona za młodu wyglądała, więc musiałem sobie sprawdzić. Także no super się przygotowałem <laughs> oczywiście. Dobra, ale już tak przechodząc do fabuły, no to tak naprawdę my właśnie startujemy od młodego, dwudziestokilkuletniego bohatera, który jest wdowcem, jest też po stracie córki. No i właśnie, on już nie widzi sensu w życiu, bo w sumie co począć po takich wydarzeniach. No i właśnie, spotyka wtedy innego bohatera, który już jest pełnoprawnym wampirem akurat. Jest to postać o imieniu Lestat, no i on jest grany właśnie przez Toma Cruise'a. I tak naprawdę zamienia naszego głównego, młodego bohatera w wampira, jednocześnie nadając jego życiu jakoby nowego sensu. Ale czy na pewno? Ponieważ no tutaj w ogóle, jeszcze zanim przejdę trochę dalej z tą fabułą, to my tak naprawdę obserwujemy jedną z ciekawszych i po prostu fajniejszych historii o wampirach w ogóle, ponieważ to nie jest taka typowa produkcja, gdzie o, jakieś głupkowate wampirki skaczą, a temu to kołek się wbije i umrze, a ten, nie wiem, czosnku się boi, czy czego oni się tam bali i tak dalej, i tak dalej. Tak, takie charakterystyczne dla wampirów rekwizyty. Tutaj w ogóle nie ma czegoś takiego, to nie działa, tam się wspomina o tym, ale wręcz się trochę to wyśmiewa. Tak naprawdę jedynym, największym właściwie można powiedzieć zagrożeniem jest oczywiście światło dzienne, czyli na słońcu sobie nie pochodzą, więc w sumie akcja głównie to się dzieje w nocy. No i tak naprawdę nasz młody bohater też się wyróżnia, ponieważ jest to wampir, który ma duszę, który w ogóle nie potrafi i nie chce zabijać, a no jednocześnie powinien to robić, żeby przetrwać. No można się tam na przykład szczurami pożywiać, czy ogólnie zwierzyną, ale no nie do końca, to wtedy to jego funkcjonowanie jest tak w pełni i najlepiej to ludzi capnąć, ale on nie chce. A tamten drugi właśnie z kolei, Lestat, jest kompletnie bezwzględny i jedzie bez trzymanki, no i chce, żeby ten nowo zamieniony wampir też po prostu taki był, on go nawet nie tyle, że uczy, on mu pokazuje, jak żyć, można <laughs> powiedzieć, ja bym to tak na nasze przetłumaczył. Ale no jednak właśnie, nasz główny bohater, tak jak wspomniałem, ma duszę, on chce inaczej do tego tematu podejść. Dostał nieśmiertelność, ale czy to go spełnia w jakimś stopniu? To jest bardzo ciężki żywot, bo może to dziwnie brzmi, ale z perspektywy tych bohaterów tak jest, że no tak po stu, stu pięćdziesięciu latach zaczynasz się już mocno nudzić. No gdybyś był śmiertelnikiem, już by cię nie było po tych stu latach z całą pewnością, a tutaj Każdy ma swoje problemy, tak można powiedzieć, i dylematy wampirów właśnie i głębia tej głównej chociażby postaci jest naprawdę bardzo szeroko tutaj przedstawiona. To spektrum jest naprawdę dosyć obszerne i nie jest to na pewno jednowymiarowy film, nie są to jednowymiarowe postaci. I mimo że nie jest to jakiś super dynamiczny film, on trzyma równe, czy jednak dosyć powolne tempo, to też jest w ogóle podpisywane jako horror dramat, także w zasadzie trochę slow burner, ale przyznam szczerze, że jest to zupełnie hipnotyzujący film, ponieważ po pierwsze ten scenariusz jest dobrze napisany, ten reżyser też potrafił te postacie poprowadzić, a dodatkowo mamy naprawdę spoko muzykę, mamy całą tę otoczkę właśnie, jeżeli chodzi o charakteryzację, jeżeli chodzi o scenografię. No właśnie, zaczynamy gdzieś pod koniec osiemnastego wieku i jesteśmy w totalnie innej epoce. Co prawda jak bohater opowiada tę historię dziennikarzowi tutaj, czy w zasadzie reporterowi, który pracuje w radiu, a to czy można powiedzieć, że to dziennikarz? Chyba pewnie synonimicznie można. Natomiast no wtedy już ma dwieście lat nasz główny bohater, ale no ten wampir obserwuje, no i nie tylko on, oczywiście inne wampiry też, chociaż dużo ich tutaj wcale nie ma. Obserwują też takie skoki technologiczne w ogóle, jak się przemysł rozwija, jak wszystko się rozwija, jak świat się też zmienia. Przez co na przykład jak jest scena rozgrywana na wodzie, no to trzeba było tam usuwać różne budynki, różne jakieś maszty radiowe i tak dalej, i tak dalej i zastąpić to po prostu w postprodukcji no jakimiś właśnie statkami, które pasowały do danej epoki. I tutaj ciutkę to C G I wtedy się w oczy rzuca, nawet przy tym budżecie sześćdziesięciu milionów dolarów to widać, że niektóre sceny to takie właśnie albo coś wycięte, albo jakiś green screen, blue screen, ale generalnie całość i tak wygląda bardzo dobrze, chociaż tutaj nie ma jakichś dużo takich rozdmuchanych efektów, mam wrażenie. Nie jest ta produkcja na to nastawiona, no mamy trochę gryzienia, tak, trochę krwi, gdzieś tam ktoś się skacze, jakby miał inną grawitację i w ogóle na przykład to lewituje, można tak to też opisać, ale takich typowych efektów, że tam wszędzie wybuchy, jakieś naparzanki takie typowe pod gdzieś film akcji może z wampirami, to nie jest ta produkcja z całą pewnością. Tutaj ewidentnie jest postawiony na klimat i to mi się bardzo podoba. No i te wampiry dwa ze sobą, o ironio, się gryzą dosyć konkretnie, ale mówię to teraz metaforycznie. Natomiast właśnie, na pewnym etapie dochodzi jeszcze postać pewnej dziewczynki, którą nasz główny bohater, jak wcześniej to zwierzęta bardziej podgryzał, to sobie podgryzł właśnie taką dziewczynkę. Tam niby jej mama już umierała, więc on stwierdził, a zamieńmy dziewczynkę. Właściwie to nie zamieńmy, on ją tylko ugryzł, sobie chciał wyssać krew, a ten drugi przychodzi wtedy właśnie Lestat i to on ją zamienia, przez co dziewczynce kilkuletniej zaledwie, czy tam nie wiem ile ona miała lat, nie pamiętam, około dziesięciu przyjmijmy, no dacie śmiertelności, postawić ją w roli wampira, gdzie ona nigdy nie dorośnie, zawsze będzie tak fizycznie przynajmniej tym dzieckiem, no to przez kilkadziesiąt lat w sumie spoko jest. Traktują ją jako córkę, wszystko fajnie się toczy i tam jakoś się nawet dogadują mimo tych zgrzytów różnych pomiędzy nimi. Tutaj mówię o tych dorosłych już. No to jednak później ta dziewczynka już ma w sumie dość, nie do końca też rozumie, kim jest i czemu się stała tym, kim się stała. Niby jej to tłumaczą, ale ona już po prostu jest też znudzona i też widzi, że nie dorośnie tak fizycznie, tak? Będzie tą dziewczynką w tym swoim właśnie młodym ciele, a ona chciałaby być kimś innym. No i tam następują wszelakiej maści konflikty.
To też właśnie nasz główny bohater grany przez Pitta postanawia wraz z dziewczynką tutaj mały spisek ukatrupić Lestata i wręcz później rzucają go na pożarcie, ale nie do końca się to udało, bo on wraca tylko, no jego ciało się jednak zestarzało, czyli niby można, ale generalnie gdyby to tutaj zastosować do tej dziewczynki, to wydaje mi się, że po prostu to ciało by wyglądało na takie podgniłe i tak dalej, ale ona wiekowo by się nie zmieniła, nadal by była po prostu małą, niską dziewczynką, tak? A tutaj no po tym dorosłym bardziej to widać, że wygląda jak taki wampirzy dziadek, ale raczej ja nie sądzę, żeby mu się na przykład no tak drastycznie liczba lat zmieniła czy coś, tak? Bo to nie wiem, musiałby się w czasie chyba tepnąć, po prostu chodzi o takie zmiany no wyglądu fizycznego już typowe i też jego energii, bo właśnie tam zżerał jakieś zwierzaki i no nie do końca, tak jak mówiłem, to akurat działa w zadowalający sposób, ale wraca, tylko że oni to w sumie uciekają tak naprawdę, a on tam przez długi okres siedzi jako ten dziadek gdzieś zakotwiczony jak piwniczek po prostu i trochę odchodzimy od niego, także oni chcieli go porzucić, bo on też był taki właśnie bezwzględny, kompletnie zero empatii, no to wampir, ale właśnie nasz główny bohater jednak taką empatię ma i też jest trochę zdruzgotany życiem, no jakby nie patrzeć tutaj, ma nadal w głowie to, co się stało w jego przeszłości, tak? Widzi też, że na poziomie tutaj tej relacji z tą dziewczynką, no to no niby jest trochę dla niej jako ten ojciec, z drugiej strony ona później go też oskarża o pewne rzeczy, że między innymi no jednak to przez niego stała się tym wampirem i ona mówi, że ich obu nienawidzi, ale jednak on później z nią właśnie ucieka. No i tak naprawdę jak mówiłem, że w tym filmie jest bardzo niewiele wampirów, to w końcu im się udaje na jakiegoś trafić. I też naszemu głównemu bohaterowi na tym bardzo zależało. Mi się też ten wątek w ogóle podoba, że to nie jest świat, gdzie właśnie na prawo i lewo biega wampir, to nie jest jakiś Blade, tylko raczej tam są zwyczajni po prostu ludzie, a ten wręcz poszukuje jakiegoś i starszego od siebie, i bardziej doświadczonego, żeby uzyskać jakieś odpowiedzi i w końcu na jednego trafia. No i wychodzi wtedy ten nasz kochany Antonio Banderas i mu tam mówi, że no ja też w sumie nie mam żadnych odpowiedzi, ale jestem w tym dłużej, może to jest najstarszy wampir, a przynajmniej jakiego znamy do tej pory. Także coś nasz główny młody bohater mógłby się od niego nauczyć. No bo nie oszukujmy się, Lestat to jest tak cyniczny, że jedyne co go chciał nauczyć to zżerania i w sumie nic wartościowego, ani też raczej jakichś większych, głębszych filozoficzno-religijnych może też odpowiedzi mu nie da. W każdym razie tutaj myślałem, że właśnie to się potoczy w tę stronę, że bardziej będziemy mieli takiego lidera i ucznia, tak? Czy nauczyciela i ucznia, ale właśnie ten nasz nowo wprowadzony wampir Armand grany przez Banderasa otoczony jest grupą ludzi, która jest tak odjechana i tam spiskują i robią też różne dziwne rzeczy. Taki teatr wampirzy sobie w ogóle stworzyli i tam pokazują bardzo drastyczne elementy w ramach rozrywki, że sobie gnębią jakąś dziewczynę na przykład. No i też z mniej bądź bardziej znanych mi powodów, ale chyba raczej mniej, wydaje mi się, że tutaj głównie dla rozrywki, ale też może z jakichś pobudek takiego ego zwyczajnie w świecie, no ukatrupili tę dziewczynkę właśnie jeszcze z jedną kobietą. Kobietą, która tam chwilę wcześniej zostaje też zamieniona i ona ma być teraz taką matką tej dziewczynki, bo do tej pory no to ona miała tylko tych facetów w swoim życiu, tak? Teraz to głównie postać przez Pitta właśnie graną, a tutaj ona chciała z babeczką też trochę czasu pospędzać, no i właśnie, tamta banda ich uwięża w jakiejś piwnicy, w jakimś lochu, czy co to tam było. No i generalnie jak światło dzienne wjeżdża, to jakaś studnia chyba w sumie właśnie, no to po prostu oni tam w proch, czy one się zamieniają. No i kaput, a nasz główny bohater został w trumnie uwięziony i też w sumie miał tam siedzieć, ale właśnie ten aktor, ta postać właściwie grana przez Banderasa go uwalnia. I no wtedy postanawia nasz główny bohater Louis, że podpali wszystkich tych wampirów, bo to złole są, a on jest dobry, ma duszę, jest fajny i chce żyć w lepszym świecie jednak. No i właśnie, ten lider niby mu pomaga, tak? Ten nasz Armand, ale główny bohater czuje, że mm, ty też chyba masz coś za uszami. Ty to wcale nie jesteś takim super tutaj nauczycielem i masterem i okej, co prawda ten Armand to go zaprasza do takiego no, jego świata, że go trochę pouczy, że spędzi z nim czas, jednocześnie chcąc go trochę wykorzystać, bo no, towarzystwo będzie miał po prostu może bardziej rozgarnięte niż tamta właśnie banda świrusów. Ale z racji, że nasz główny bohater węszy, że on jednak chyba też miał coś wspólnego ze śmiercią tych kobiet, albo mógł mieć, albo przynajmniej no, jest mu to obojętne, co się stało, no to jednak idzie swoją drogą. Tak naprawdę już wtedy zbliżamy się do zakończenia. Ten film też jest dosyć długi, bo on trwa dwie godziny. Ja myślałem, że właśnie tutaj już będziemy tę historię dopinać. Jak naprawdę praktycznie wszystko w tym filmie mi się podobało, to jedyne, czego bym się tutaj czepnął, to że to zakończenie to tak ze trzy razy miałem wrażenie się wydarza, że tutaj już niby dopinamy historię, no ale dobra, później jeszcze nasz główny bohater idzie na konfrontację właśnie z Lestatem, który jest cały czas tym dziadko-wampirem, ja to sobie tak będę nazywał. No i pyta Lestat, może teraz ze mną zostaniesz, może trochę odbudujemy naszą relację, a nasz główny bohater mówi, że no nie ma takiej opcji i jak się kończyło, miałem wrażenie przed chwilą właśnie w punkcie, gdzie on się rozstaje z Armandem, tak to nazwę, to tutaj się kończy drugi raz, gdzie jest no, takie ponowne spotkanie po wielu latach właśnie z Lestatem. No to potem my jeszcze wychodzimy z retrospekcji właśnie, bo wtedy sobie przypomniałem znowu, że ej, przecież my jesteśmy w formacie wywiadu. No i akurat dobra, ten wątek jest całkiem spoko, bo tutaj ten dziennikarz jak już zakończył robotę swoją, ma pełną historię, to tak się tym podjarał, że mówi, a weź mnie zamień, ja też chcę być wampirem, super historia w ogóle, ej, no to jest jakiś czad totalny. A no wtedy nasz główny bohater tak sobie myśli, powiedziałem po dwustu latach tej egzystencji swojej ci taką historię, masz naprawdę super materiał, ale ty nic z tego nie zrozumiałeś. No ja ci tutaj opowiadam, że źle się z tym wszystkim czułem, że to jest męczące, że się nudzić zaczynasz, że ta zmiana epok czasów w ogóle też źle wpływa, po prostu, no już kurde, co można robić po dwustu latach? A ten zajarany wizją nieśmiertelności, no ale wiadomo, dla typowego śmiertelnika mogło być to ekscytujące, ale ten nasz wampir go trochę postraszył, więc tamten ucieka w popłochu. No i tutaj miałem wrażenie, że trzeci raz film się kończy. Ale nie, on się kończy jeszcze czwarty raz, słuchajcie, ponieważ no właśnie, <laughs> nasz dziennikarz jedzie sobie autem, już tam odjeżdża z tego miejsca przesłuchania, z tego domu, z tej chaty, z tego mieszkania, no i Właśnie, wtedy pojawia się nasz Lestat jeszcze raz, już ten dziadzio wampir, gryząc tego dziennikarza i zamieniając się z powrotem w młodego. I trochę się zastanawiałem, czemu on przez te dziesięć lat siedział w tej piwnicy jako dziadzia i nie zamienił się wcześniej, a może po prostu on nie miał motywacji. I dopiero właśnie ta konfrontacja z bohaterem, którego nie widział wiele, wiele lat, go zmotywowała do jakiejś zmiany, ale też zauważył, że ej, no jego dawny przyjaciel, można chyba tak powiedzieć, kurde, opowiedział historię śmiertelnikowi, jakiemuś reporterowi? Nie, trzeba go ukatrupić, nie może tak być w ogóle. I może też ym, przy okazji jakoś tutaj jeszcze spróbuję wrócić w jego łaski, tak? Zabijając tego reportera, chociaż nie wiem, jak miałoby mu to pomóc, ale na pewno coś nim kierowało. No i wtedy ten film się kończy po raz czwarty i już wtedy kończy się <laughs> naprawdę. Także trochę miałem wrażenie, że jest tak twist, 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 nie? Że o kilka za dużo. Wydaje mi się, że ten wjazd właśnie Toma Cruise'a na końcu już niekoniecznie był potrzebny i to jego ponowne odmłodzenie. Niby wtedy właśnie dostaje chyba jakiegoś rodzaju motywacji i dlatego powraca i będzie młody i znowu dostanie energii, żeby coś robić, bo już się nudził wcześniej po prostu. Ale bardziej widzę jednak ten wątek, jak on sobie zostaje właśnie pożegnany przez naszego Louisa, jako ten taki wampir dziadzia, już zniszczony taki życiem, a nasz główny bohater no, opowiedział tę historię, ona sobie pójdzie w świat, mało kto pewnie w to uwierzy, e, nic to pewnie też nie zmieni, ale generalnie no sobie będzie tam jakoś próbował egzystować już w tych swoich, znaczy w swoich, w obecnych czasach, które mają miejsce. No i tyle. Dlatego nie do końca mi się to ostatnie jeszcze obrócenie podobało. E, troszeczkę mam wrażenie przeciągnięte, może jest to zakończenie, ale ja też nie wiem, jak to z kolei było w książce, chociaż pamiętajmy, no nie musi być tak samo. Są różnice, na przykład o, w książce podobno wampir płacze krwią, tutaj wampir płacze łzą zwykłą, <laughs> o, w ten sposób. Tak więc jeżeli ktoś z was czytał książkę, to możecie oczywiście pisać, jakie są różnice i co wam się bardziej podobało, ale pamiętajmy, że też to są inne media jednak, tak? Film trochę inaczej działa niż książka. Zmiany też nie są niczym dziwnym, ale podejrzewam, że aż tak dużo wcale tych zmian nie ma, skoro właśnie scenarzystką jest autorka książki. To mogła to zrobić totalnie po swojemu na wyłączność, bo też widziałem, że nie ma żadnego współscenarzysty dopisanego, chyba że ktoś jej pomagał, a go nie wpisali, bo może nie chcieli. Ale generalnie no można śmiało po tej informacji wnioskować, że to jednak ona tak w zasadzie to w pełni odpowiada za ten scenariusz, tak? A później za to już jak to wygląda ostatecznie, no to wiadomo, reżyser. Natomiast generalnie i tak ja całość tej produkcji doceniam. Jest to rodzaj filmu, na którym wiem, że mógłbym się nudzić, ale tutaj właśnie ta historia jest naprawdę hipnotyzująca. Jest to czasami naciągana fabuła, jest to trochę czasami głupkowata może fabuła. Jest to coś, co bardziej bym traktował no jako rozrywkę, ale jednak z jakąś głębią, ale też na pewno nie jako super bardzo mocno w stu procentach na poważny i aż tak bardzo też znowu przejmujący film. Gdzieś to jest tutaj, mam wrażenie, wypośrodkowane i to spoko, że z jednej strony nie jest to tylko głupkowata, typowa rozrywka, a z drugiej strony też taki bardzo męczący dwugodzinny dramat. Jest to pośrodku i mierzy się ten scenariusz, czy ta fabuła z jakimiś swoimi właśnie no, naciągnięciami, tak? Przynajmniej tego słowa trzeba tutaj użyć. Ale mimo wszystko była w stanie opakować tak tego bohatera takim zestawem cech, że jest to intrygująca, wielowymiarowa postać, która ewidentnie tutaj coś ciężkiego przeżywa i niesie swój no dosyć solidny, ciężki krzyż, dlatego jesteśmy w stanie lubić tego bohatera bo on się bardzo wyróżnia i dostaje dodatkowo fantastyczną kontrę właśnie w postaci no, tej drugiej granej przez Cruise'a. Także to mi się podobało i też jeżeli miałbym oceniać jeszcze te role, no to kurde, wydaje mi się, że chyba jednak ten Cruise taką gwiazdeczkę wyżej, bo naprawdę dużo tam w tej postaci zostało ugrane, ale Brad Pitt też jest dobry. W ogóle no to te twarze, jak się zobaczy, szczególnie jak nawet właśnie nie wiem, czy ten film kiedyś oglądałem, czy nie, ale no oni już mają swoje lata, ci bohaterowie, no nie są jakimiś dziadkami znowu, tak, bez przesady, ale jednak trzydzieści lat różnicy jest pomiędzy dwudziestym czwartym a premierą tego filmu. No to tak aż miło spojrzeć na młode twarze jeszcze tych bohaterów i w formie wampirów, no też, tak jak mówiłem, nietuzinkowe takie wydarzenie, czy po prostu specyficzne role. Naprawdę atmosfera mnie kupiła, no i właśnie bardzo, bardzo spoko soundtrack też, także muszę wystawić ocenę na sam koniec i byłaby to, słuchajcie, ja się zastanawiałem, trochę się wahałem, no mam tam delikatny problem z tym zakończeniem, nie uważam też, żeby to było jakieś arcydzieło albo najbardziej znowu angażujący film na świecie, ale jestem w stanie mu przyznać, mi się wydaje osiem z minusem mały może, o, bo myślałem między siedem a osiem, ale nie no kurde, tutaj prawie wszystko działa, to jest naprawdę solidnie zrobione. Widać ten pieniądz też tutaj, to się przełożyło na konkretne efekty, nie mówię tutaj o efektach tam praktycznych, tak, tylko i wyłącznie, tylko ogólnie na efekt filmowy taki. Zdjęcia bardzo dobre, więc kurde, no czemu by nie wystawić ósemki? Zresztą naprawdę jeden z lepszych klasyków o wampirach, tak jak mówiłem też. I ciężko mu znaleźć jakąś taką konkurencję, może nie, chociaż mało jej będzie, ale film, który byłby tak bardzo, bardzo odstający od tego poziomu, że wiecie, jeszcze dwie gwiazdki wyżej, że już totalne arcydzieło, to ja nie pamiętam, żeby coś takiego było, ale znowu też nie oglądałem wszystkiego, ani nie pamiętam wszystkiego, ale wydaje mi się, że no tak top trzy to co najmniej bezpiecznie mówiąc na razie, żeby to było, jeżeli chodzi o wampiry, tak, w horrorze i to jak są prezentowane, jak te historie wyglądają, no to zdecydowanie to jest topowa produkcja, także jestem ciekaw, jak wam się z kolei podobało, czy lubicie ten film, czy lubicie klasyki. W ogóle tutaj reżyserem miał być Cronenberg, no ale ostatecznie nie przyjął tego stanowiska, a szkoda, bo to mogło wyglądać, wydaje mi się, wtedy jeszcze lepiej. I też, żeby była jasność, to oczywiście nie jest zły film, ale Cronenberg mógłby, tak mi się przynajmniej właśnie wydaje, wycisnąć z tego jeszcze więcej, a w ogóle to tutaj miał Polak grać, Piotr Adamczyk, ale nie dostał ostatecznie tej roli, bo trochę przypajacował na castingu, właśnie wczuł się od razu w rolę wampira i to się nie do końca spodobało i nie został przyjęty. Także dzielcie się w komentarzach, co sądzicie, oczywiście w pełni spoilerowo, zwracajcie też uwagę na rzeczy, których ja tutaj jeszcze nie poruszyłem, na jakieś detale, czy po prostu na momenty, fragmenty, których nie zawarłem w tym materiale. Wiadomo, tego jest bardzo dużo i to byłby materiał, gdyby się chciało o wszystkim powiedzieć, na podcast na dwie godziny, a nie tam na dwadzieścia parę minut, także na razie ode mnie to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach, gdzie pogadamy sobie o innych rzeczach, jeszcze właśnie czymś świątecznym też wiadomo, niedługo. Także zostawiajcie hashtag, jak dotrwaliście do końca, o treści wampir, wywiad, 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 wampir, wywiad z wampirem będzie osobno, bo wywiad z wampirem wydaje mi się trochę za długie, ale jak się komuś chce, no to czemu nie? Możecie też zostawiać hashtag młody Pitt, młody Cruise, młody Banderas i dziewczynka, tak. <laughs> Dobra, dziękuję za uwagę, komentujcie co uważacie, widzimy się w następnych i do zobaczenia. Dziękuję jeszcze raz Siekierze za bardzo dobrą polecajkę, też dawaj znać oczywiście co sądzisz, no i strzała.
God has nothing to do with it.
Do you like this?